Siemanko widzowie, godzina 16:16, w końcu serwery działają. Nie działały jakieś 10 godzin, ale w końcu są i mogę wam powiedzieć o paru rzeczach. Mianowicie, na sam początek, jak zostawicie dużo łapek w górę, takich pod tym filmem łapek, o, to przygotuję dużo tych rozbudów. Mam teraz 70 koła, ale spokojnie, dużo kart jest na sell. Dzisiaj czwartek wieczór, nowe ważne mecze, więc będzie ruch na rynku, to sobie na silverach zarobię trochę siana, myślę, że tak z 200 koła uda się zarobić i przepalimy to na rozbudowy. Subskrypcja, żeby kolejnych filmów nie przegapić, to już jest wiadome. Wiadome jest też to, że każda subskrypcja na tym kanale to więcej paczek na Team of the Year, także jak ktoś jeszcze nie ma, no to warto zostawić. Instagram możecie pisać, jeżeli potrzebujecie pomocy w składzie, a resztę przy okazji w filmie będę sobie reklamował, bo wyszła taka oto rozbudowa, 83 plus razy 10, w wymaganiach są dwie karty, trzy karty 8-5, przepraszam bardzo, jeden inform, składzik 8-4, ja od razu sobie zrobię te dwie rozbudowy, żeby nie zapomnieć. Druga rozbudowa oczywiście zrobiona, ale tutaj nie rozchodzi się o to, że ja sobie robię rozbudowy i trzymam je na toty, a tutaj rozchodzi się o te wymagania. Piłkarze nie mniej niż 85 overalla, minimum 3. Naszła mnie wena inwestycyjna i w tym momencie widzicie screeny, po ile te karty były kupowane. Wrzucałem na Discorda dla patronów, do którego oczywiście zapraszam, ale później również wrzuciłem na naszego Discorda handlowego dla widzów, do którego link macie w opisie. W sumie to nie tylko handlowy, ogólnie Discord FIFowy, zapraszam, zapraszam. Reaktywacja jest robiona, wrzuciłem najpierw dla patronów, wiadomo, no bo patroni mają pierwszeństwo, tak? Ale dla widza też na Discorda wrzuciłem, na pewno na patronie wiele osób zdążyło złapać. No i przez te wymagania właśnie te karty 8-5 wystrzeliły dosyć nieźle, bo zarobek na tych kartach był naprawdę, naprawdę świetny. Ja akurat robiłem co innego i miałem zainwestowane końce w Pellegrini. Tutaj dalej się jakieś karty sprzedają, bo wiecie, bo handlowałem trochę, nie za dużo, ale coś tam pohandlowałem. Po tym patchu wystawiłem jeszcze raz i się reszta tych silverów sprzedaje, ale właśnie miałem zainwestowane w Rebici, w Pellegrini, Traore mam, dalej tych Brolinów niestety, które potaniały 15 tysięcy. A nie, przepraszam, o 10 tysięcy potaniały. Nawet chyba trochę te Broliny odbiły teraz, ale no nie miałem za bardzo kasy, to po pierwsze, a po drugie byłem zajęty czym innym po prostu, nie? Więc no ja za bardzo tego nie kupiłem, ale patroni kupili i mam nadzieję, że jakiś widz też się załapał, mimo że parę minut po tym jak wrzuciłem na patrona, to wrzuciłem na Discorda dla widzów i te karty już były po 12,5 tysiąca, no to jednak coś złapać się widzom na pewno, myślę, udało. No ale poza tym contentem co jest, no to tak średnio, znaczy poza tym contentem co jest, mam na myśli poza tymi rozbudowami 8.3+, no to jest taka totalna średniawa, bo coś jeszcze wyszło tylko, nie mogę tego znaleźć, bo ten Raul Garcia już był wcześniej, ale to było wyzwanie, czekajcie sekundę, o, to wyszło, takie coś, o złotą paczkę rzadkich kart, także też sobie to zrobię, nie będę tego teraz robił, bo i tak tego nie otworzę, bo na to ty sobie zostawię, ale jak tak content słaby, to musimy sobie content zrobić sami. Parę rozbudów na taką rozgrzewkę zrobiłem przed tymi, jak wbijecie łapki, bo pewnie wbijecie, na przedsmak tego, co może być. Tak myślę, żeby zrobić sobie, nie wiem, z 200 tych rozbudów, <laughs> Zarobić na 200 rozbudów, coś tam może sprzedać tego Traore, trzasnąć sobie 200 rozbudów i tak otwierać trochę na streamie, trochę na odcinku, trochę jeszcze do toty przetrzymać i byłoby naprawdę spoko. Ogólnie to ważna informacja teraz dla widza, bardzo ważna, bardzo polecam tak robić, bo tak w tej Fifie nawet jeszcze, nie? Taki był tryhard na samym początku, że jak najwięcej coinsów, żeby mieć, żeby wow, zarobiony milion, milion trzymam na koncie, nie wydaję na jakieś rozbudowy, bo się to nie opłaca za bardzo. Znaczy no i tak wydawałem, ale nie w takich ilościach jak na tym koncie, bo na przykład jakbym dalej grał na tym koncie, gdzie był tylko handel, tylko handel, tylko zarabianie praktycznie, to bym na przykład nie kupił sobie na samym początku kart do rozbudowy, w sensie do rozbudowy hero wtedy. Nie wydałbym kasy na foder, żeby przepalić go o ikonę i się dobrze bawić, tylko bym kisił te coinsy i kisił i kisił i nie dokisił pewnie. Więc polecam tak podchodzić do tego na luzie, nie? Fajnie jest mieć dużo coinsów, ale fajnie jest też mieć takie coinsy, które można rozpierdzielić na rozbudowy, na jakieś herosy, na ikony. No raz na jakiś czas sobie może jakąś paczkę w sklepie za coinsy kupić, ale tego to dalej nie polecam robić, chyba że jest jakaś naprawdę bardzo fajna paczka. Ale tak wiecie, fajnie jest sobie po prostu zarobić coinsy, jest fajnie, trochę zostawić na kolejne zarabianie, na jakieś inwestycje, trochę przepalić na coś, pobawić się i trafić kilka kart 8-3 pod rząd, no ale może w następnych rozbudowach będzie lepiej, także łapa do góry, zostawcie łapę, to zrobimy ich dużo. To sobie zostawmy, bo jeszcze jest jedna rzecz do zrobienia, te paczki zostawmy, jeszcze coś pod koniec otworzymy, bo pragnę przypomnieć wam wszystkim teraz jeszcze z tego miejsca, że za chwilę kończy się wyzwanie z draftami. Ono było chyba w zadaniach, zimowy draft, jeden dzień, 2 godziny. Wygraj 20 meczów draft i dostaniesz paczkę 5 piłkarzy 8-4+. Tutaj macie kolejne rzeczy, już o tym mówiłem, ale tak taktycznie przypomnę, że te paczki są naprawdę spoko, no i karty do przepalenia oczywiście, które już w większości przepaliłem. I żetony też możecie zdobyć za darmo, robiąc sobie SBC, gdzie ono jest o żeton, tylko ja już je zrobiłem dzisiaj, więc będę miał zakończonych i mi się odnowi, bo ono się codziennie odnawia, jeszcze dzisiaj się odnowi, więc zróbcie i. No i warto to wyzwanie zrobić po prostu, bo takie paczki za darmo, za zagranie draftu, który jest darmowy, tam trzeba karty 8-2 przepalić, skład 8-2, przepraszam bardzo, taki żeton, więc to jest jak za darmochę. Jeszcze nagrody za rivalsy, które też najprawdopodobniej odłożymy na toty, paka za 5 dych, taka o i taka o, w sumie fajne. No to szybki drafcik, może jakieś fajne karty wypadną, postaram się cały draft streścić w 5 minut, mam nadzieję, że się uda. O, formacja, którą gram na co dzień, dobrze. Znaczy, cieszę się, że Pele w drafcie, ale no ale nie na swojej pozycji, no. O, Lucio, nie grałem jeszcze tym Lucio, podobno bardzo dobry, to weźmiemy. I Cordoba do zestawu. No i Zidane w wersji World Cupowej, od razu podmieniamy. Mascherano, gram nim na środku obrony, tu będzie na SPD. Nie jest tragiczny ten draft, nie? Fajne karty, tylko ten napad w pierwszej minucie będziemy zmieniać. Wpuścimy na napastnika tego Viniciusa i tego Riberiego. I będziemy grać w ten sposób. Postaram się jakieś ładne, fajne bramki dla widza strzelić w tym drafcie. I tutaj wyjątek, za ten draft nie będziemy odkładać paczek na toty, tylko po prostu je otworzymy, nie? Tak na koniec filmu. Buksa! Strzelisz to? Nie strzelił Buksa, no! Dobra, <laughs> schodzisz za karę.
Winiarz z Elastico i winiarz bramkarza. Pele dobija, Pele się... Co zrobił w tym momencie Pele? A. Strzelił bramkę, B. Zesrał się, czy C. Zrobił salto i pobiegł w trybuny. Pele się zesrał. No i Nazario na 1-0 w plecy, no. No i 2-0, no. Te drafty, ach te drafty. Mascherano, co ty tu robisz? I czemu ty nie strzelasz gola? Nie, no to wchodzi 3-2. Znaczy 3-0, jakie 3-2? Uuu, Vinicius, ale wsadził, wracamy 3-1. Zinedine Zidane 3-2. Może wrócimy jeszcze, trzeba zmiany zrobić, bo troszeczkę już nie chcą chłopaki biegać. Pepe, Pepe, prosto w bramkarza. No to co, obiecałem poniżej 5 minut draft? No i jest, no padamy w pierwszej rundzie, no takie życie. Ale śmiem twierdzić, że trochę nie farta było w tym meczu, no. Ale draft to draft, takie życie, no. Czasem się przegra w pierwszej rundzie, czasem się wygra cały draft. Dostajemy za to śmieciowe paczki niestety, ale no tych nie będę otwierał teraz. Nie będziemy teraz widza takimi paczkami zamęczać, tylko że no coś się do tych nie mogę dokopać na końcu już, więc otwórzmy sobie na koniec może taką za 25 tysięcy. Jak odda, to jeszcze jedną otworzymy. Aha, nie ma ekranów. No to bardzo, bardzo mi przykro. Ile to będzie? 80? No gwarancja 80 plus, 80 dało. I tyle w temacie, ale oczywiście widzowie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że taki materiał wam się spodobał. Jak chcecie więcej draftów, to nie zostawiajcie łapek, bo nie chcę więcej draftów. Chcę dobić tylko te 20 wygranych na to zadanie i mi wystarczy naprawdę tych draftów. Trzymajcie się, pozdrawiam cieplutko i do jutra oczywiście o 19, nie 18, co ja gadam, 18.